Dzień dobry Państwu. Dzisiaj naszym gościem jest Tomasz Loewnau, przewodniczący, prezes Partii Nowa Nadzieja w okręgu olsztyńskim. Dzień dobry, panie przewodniczący, panie prezesie.
Dzień dobry.
Spotkaliśmy się dzisiaj w sprawie chyba oczywistej. Wybory prezydenckie były. Pana szef, czyli Sławomir Mentzen, pana partyjny szef, osiągnął bardzo dobry wynik. Jakie macie w tej chwili wy jako partia, także pan osobiście, oceny tej całej sytuacji i wyników także wyborów oczywiście?
My jesteśmy umiarkowanie zadowoleni. Na pewno to była bardzo wymagająca kampania i pouczająca z wielu stron dla nas osobiście, bardzo też dynamiczna, ale myślę, że finalny ten efekt, jaki osiągnęliśmy, głównie przez ciężką pracę właśnie naszego prezesa Nowej Nadziei, Konfederacji, jednego z liderów Konfederacji Sławomira Mentzena, no jest satysfakcjonujący po prostu. Natomiast my teraz się nie będziemy zatrzymywać, jesteśmy na etapie podsumowania właśnie tej całej pracy, którą włożyliśmy, co mogliśmy zrobić lepiej, co zrobiliśmy dobrze. Tych wniosków myślę, że będzie sporo, natomiast już nie zatrzymujemy się i pracujemy dalej, bo ta gra się nie zakończyła, to dopiero początek.
Nim dojdziemy do spraw ogólnopolskich, chciałbym jeszcze, mówi pan, co zrobiliśmy lepiej, co zrobiliśmy dobrze, to znaczy źle nic nie zrobiliście?
Zrobiliśmy pewnie rzeczy, które można by było zrobić lepiej. Właśnie nad tym chciałem się skupić, także taka analiza jest bardzo potrzebna. Zawsze można zrobić coś lepiej, czegoś więcej, coś bardziej efektywnie. Myślę, że to będziemy jeszcze analizować. Jesteśmy dopiero w tym procesie, ale to wszystko jest do wykonania po to, żeby właśnie później kolejne takie procesy móc przeprowadzać jeszcze sprawniej. Myślę, że i tak możemy być z siebie zadowoleni.
Jednym z głównych haseł politycznych waszego ugrupowania było to, że PiS PO jedno zło. Ale jak wy chcecie póki co ten duopol rozbić? Jak to w ogóle jest możliwe w tym momencie? Wybory prezydenckie przegraliście, znaczy mimo sukcesu względnego, ale jednak przegraliście dość znacznie do drugiego Karola Nawrockiego, wtedy drugiego. Jak więc chcecie, jakie pan widzi szansę na rozbicie tego duopolu?
Na pewno to jest bardzo trudne zadanie, bo wielu partiom to już się nie udało i stały się przystawkami. Na początku tak było z ruchem Pawła Kukiza, który też deklarował dużą niezależność. No, finalnie został wchłonięty. Później była Nowoczesna, Polska 2050, później Trzecia Droga, łącznie z PSL-em. I gdzieś po prostu obserwujemy, jak te wszystkie partie są wchłaniane, więc wyciągamy z tego wnioski. Nie chcemy być przystawką żadnej z tych opcji dwóch. W tej kampanii może część wyborców miała takie wrażenie, że bardziej jest nam bliżej do PiSu. Natomiast też były takie sytuacje w tej kampanii, które pokazywały, że my jednak gramy na pełną niezależność. I Sławomir Mentzen też pokazał, że jest właśnie tym rozgrywającym w drugiej turze. Myślę, że spokojnie można powiedzieć, że on tę drugą turę wygrał, bo całe oczy całej Polski były skierowane w zasadzie w jego stronę, kogo on poprze, jak będzie podchodził do tych obu kandydatów i rzeczywiście to się dość dobrze udało. Jak chcemy to zrobić? Na pewno będziemy starali się rozwijać, budować struktury, być coraz silniejsi, zarówno lokalnie, jak i ogólnopolsko, po to, żeby zaskarbić sobie właśnie sympatię jeszcze większej liczby wyborców i jesteśmy na dobrej drodze, żeby to zrobić. Natomiast no, nie będziemy na pewno wchodzić pod walec jednej z dwóch największych partii obecnie, bo to nie ma żadnego sensu.
No tak, ale prawie 90% według statystyk oczywiście, waszych zwolenników, waszych wyborców zagłosowało w drugiej turze na PiS. Czy nie widzi pan w tym jakiegoś zagrożenia dla tego, co pan mówi, dla tego no, że tak, absolutnej podmiotowości waszego ugrupowania?
Ja myślę, że oni bardziej zagłosowali, ci nasi wyborcy, którzy głosowali na Sławomira Mentzena w pierwszej turze, oni w drugiej turze zagłosowali bardziej przeciwko Rafałowi Trzaskowskiemu niż za Karolem Nawrockim. W zdecydowanej większości, który też, no, można go oczywiście utożsamiać z PiS-em, tak był kandydatem popieranym przez Prawo i Sprawiedliwość, natomiast też nie bez powodu został tym kandydatem na prezydenta z ramienia właśnie PiS-u, bo nie miał za bardzo odpowiedzialności za te wcześniejsze ruchy Prawa i Sprawiedliwości, które pamiętamy dobrze podczas czasów ich rządów. Więc to wszystko nie jest tak jednoznaczne, natomiast też na miejscu Prawa i Sprawiedliwości nie cieszyłbym się aż tak bardzo i nie był tak pewny, że ci wyborcy są tak bardzo kochający Prawo i Sprawiedliwość. To było bardziej głosowanie przeciw niż za kimś.
No właśnie, to co dalej? Wczoraj było zebranie, które próbował zorganizować PiS w Sejmie a propos rządu tak zwanego technicznego, na które nikt nie przybył, nawet Konfederacja nie przybyła, na którą zdaje się bardzo liczono. Co dalej?
Bardzo liczono, ale wypowiedź Jarosława Kaczyńskiego o tej propozycji Sławomira Mentzena, o to, że jest gotowy do rozmów, żeby usiąść do rozmów, no jednak zostało to tak bardzo chłodno przyjęte przez prezesa Prawa i Sprawiedliwości. Myślę, że niesłusznie, bo jednak warto by było tych wyborców, którzy właśnie z ramienia najpierw głosowania na Sławomira Mentzena, później oddali głos na Karola Nawrockiego. Warto by było teraz pamiętać, mimo tego, że wybory prezydenckie już za nami, że jednak te osoby głosowały z pewnych powodów i bardziej szanować kandydata, który w zasadzie te głosy najpierw zgromadził, a później tych wyborców niejako przez pokazanie pewnej ekspozycji, danie właśnie tej ekspozycji na swoim kanale mógł zaprezentować i Karola Nawrockiego, jego oponenta. Była oczywiście ta deklaracja podpisana, toruńska tak zwana. Natomiast no, myślę, że tutaj warto by było ze strony Prawa i Sprawiedliwości pamiętać, że ta siła jednak jest istotna i nie podchodzić do tego lekceważąco. Jeśli nasz prezes deklaruje rozmowę, Należałoby się spotkać i porozmawiać. Natomiast no, nic za tym nie poszło i finalnie pewnie to po prostu będzie propozycja, która jest stricte PR-ową pod publiczkę deklaracją, nic z niej nie wyjdzie.
Czy pamiętacie to deklarację Jarosława Kaczyńskiego określające waszą partię jako grupę dzieciaków o niepoważnym programie, który doprowadzi do ubóstwa w Polsce? Pamiętacie to?
My wszystko pamiętamy, tak. Natomiast nie oglądamy się na te opinie o nas, bo one są bardzo skrajne, często niesłuszne, niesprawiedliwe bądź wyolbrzymione. Gdybyśmy się tym przejmowali, co mówią różni ludzie, to dawno by już nas nie było. Natomiast my dalej idziemy, rośniemy, jesteśmy coraz silniejsi, jesteśmy też coraz bardziej kompetentni w tych aspiracjach do rządzenia i myślę, że będziemy się właśnie w taki odpowiedzialny sposób dalej rozwijać.
Wie pan, wchodząc już w konkrety pewnego rodzaju programowe, przychodzi cały czas do głowy ta ósemka, ta osiem tych punktów, które przedstawił Mentzen obydwu kandydatom na prezydenta. Ja mnie tam się rzuciła jedna sprawa w oczy, mianowicie kwestia Ukrainy. Wie pan, jest to dla mnie pewnego rodzaju sprzeczność. Z jednej strony nie chcemy Ukrainy w jakichkolwiek europejskich strukturach, ale z drugiej strony, przepraszam bardzo, no to co, no to stawiamy, bo to może być po prostu de facto tak jakby alternatywa. Albo jesteśmy bliżej z Rosją, albo z Ukrainą. Czy nie obawia się pan czegoś takiego?
Myślę, że odnośnie akurat podejścia do sprawy Ukrainy, nam przede wszystkim zależy na interesie Polski, na tym, żeby żaden żołnierz polski nie zginął na Ukrainie, to po pierwsze, a po drugie, żeby nie dać się wplątać w ten konflikt jako jedna z jednoznacznych stron tego konfliktu. Ukraina ma teraz wojnę z Rosją, tak, to Rosja zaatakowała, to jest oczywiście oczywiste, tak, myślę, że wszyscy to wiedzą. Natomiast no, my nie powinniśmy teraz dawać sobie pola do tego, że w przypadku dołączenia Ukrainy na przykład do struktur NATO bądź do Unii Europejskiej, to my staniemy się stroną tego konfliktu. My mamy granicę po północnej stronie, w naszym województwie z obwodem kaliningradzkim. Wiele osób, możemy tak teraz to nazywać, tak, oczywiście obwód królewiecki, ta nazwa się zmieniła, natomiast no, myślę, że mamy wiele, i pan, rodzinę bardzo blisko tej granicy, ja mam też rodzinę bardzo blisko tej granicy.
Królewieckim.
W przypadku takiego wplątania się w konflikt te osoby są pierwsze poszkodowane, bo to na pewno byłoby bardzo dotkliwe. Ja po prostu nie chciałbym i myślę, że właśnie stąd wynika ten punkt, nie chciałbym, żebyśmy my stali się jednoznaczną stroną tego konfliktu, bo my mamy granicę z obwodem królewieckim, z Rosją. Jest to dla nas stricte dużo większe niebezpieczeństwo niż te kraje, które może deklarują właśnie chęć dołączenia Ukrainy do Unii Europejskiej bądź do NATO, które są nieco dalej i tej granicy nie mają. Nie poniosą tych konsekwencji dotkliwych, które być może my byśmy ponieśli, czego mam nadzieję nigdy nie doświadczymy.
Przypominam, że na pewno rządzący aktualnie jednoznacznie powiedzieli, że nie planują wysyłania polskich wojsk na Ukrainę z dwóch względów. Po pierwsze ze względów historycznych, bo byłoby to pewnie źle odebrane, że polskie wojska okupują Lwowszczyznę na przykład.
Oraz ze względów formalno-prawnych, że kraj sąsiadujący z regionem konfliktu nie powinien wysyłać swoich sił tam, jako nawet siły pokojowe. Ale wracając do innych sytuacji, czy pan nie zauważyliście tego, że Rosja nie odważyła się zaatakować żadnego kraju NATO, a wstępowanie do NATO jest aktualne dopiero wtedy, gdy się wygasi wszelkie konflikty w danym kraju. Czy wie pan, wtedy jednak nie uważacie, że jednak te siły ukraińskie by się nam przydały jako potencjalny bufor do Rosji? Ja wiem, że to jest brzydkie słowo, nieładne, ale podobnie nas traktowali Niemcy w roku 89. Chcieli mieć ten bufor, dlatego tak bardzo naciskali na uczestnictwo Polski w eurostrukturach.
Odniosę się też do tych słów rządzących i ich deklaracji. Deklarowali również, że będą mieli ustawy deregulacyjne do 1 czerwca. Jak widać, ich nie ma, więc te deklaracje rządzących można sobie wsadzić w jakieś sfery baśni i o nich zapomnieć. Jeśli z kolei chodzi o ten bufor, to żeby Ukraina była buforem, Ukraina już teraz jest buforem i nie potrzebuje wstępować do NATO, żeby rzeczywiście to tam działa się cała akcja tego konfliktu i nie przychodziła gdzieś dalej. Natomiast no, myślę, że tutaj jeśli chodzi o to wstępowanie w jakiekolwiek struktury, to jest duże zagrożenie po prostu dla nas, czy jeśli chodzi o nasze rynki, czy jeśli chodzi właśnie o interesy rolników, czy wiele innych kwestii już poza bezpieczeństwem.
Ale pan jako liberał to mówi, przecież liberałom powinno zależeć na tym, żeby wygrywała ekonomia, a nie interes danego konkretnego lobby takiego czy innego.
Oczywiście jak najbardziej. Oczywiście jak najbardziej.
I dlatego można powiedzieć, że powinno nam zależeć nie tyle na ziemniakach z określonego kraju, tylko na tanich ziemniakach.
Oczywiście jak najbardziej ten wolny rynek jest bardzo potrzebny, stąd właśnie te deregulacje też są potrzebne, a Unia Europejska jednak w ostatnich latach kojarzy się głównie z regulacjami, które są narzucane dla krajów członkowskich. Natomiast jeśli chodzi akurat o ten interes rolników czy innych, innych branż, tak, jak najbardziej.
Albo jakichkolwiek wytwórców.
Mógłby się pan bardzo zdziwić, jak bardzo duże poparcie wśród rolników ma Sławomir Mentzen, jak bardzo dużo osób upatruje w nim nadzieję na to, żeby właśnie przeciwstawić się tym wszystkim opresjom, które są skierowane w stosunku do właśnie tych branż, czy to rolników, czy również wszystkich innych, gdzieś branży transportowej. Myślę, że tutaj można by tak wymieniać bardzo długo.
Przypominam, że branża transportowa, panie Tomaszu, pozwolę sobie w ten sposób, to jest kwestia, to raczej firmy są niezadowolone transportowe, natomiast kierowcy są bardzo zadowoleni, bo dzięki tym regulacjom, jadąc do Francji czy do Niemiec, muszą mieć stawki europejskie, tamtejsze stawki zarobkowe, a nie polskie.
Mhm. Muszą też zamykać się bardzo na cztery spusty i uważać, żeby w nocy ktoś ich nie okradł bądź też nie zabił.
No to już chyba inna sprawa.
Także, no niestety.
To domyślam się, że chodzi panu o imigrację, no ale wie pan, automatycznie i tak technicznie wchodzimy w kwestię też imigracji.
Mhm.
No to co zrobić, żeby ta migracja po prostu u nas się nie pojawiała. Bo wie pan, Polaków jest oraz Europejczyków jako takich coraz mniej generalnie. No, ktoś musi pracować. I teraz kwestia, jak to zrobić, żeby nie mieć imigracji niechętnej nam, załóżmy, ale jednocześnie zachować dotychczasowe standardy.
Na pewno nie jest to łatwe zadanie, no jest nas coraz, coraz mniej i będzie pewnie nas coraz mniej. Należałoby zastanowić się, jak te trendy odwrócić, czy w ogóle można je odwracać właśnie takimi programami, które są teraz obecnie stosowane. One, jak widać, nie działają, więc myślę, że tutaj warto by było zastanowić się nad tym, żeby dać po prostu ludziom decydować o sobie. To człowiek sam w sobie powinien zdecydować, czy chce mieć rodzinę, czy chce mieć potomstwo, czy chce w taki sposób zaplanować swoje życie. Może nie jest to najłatwiejsza droga, ale myślę, że każdy, kto się na nią zdecydował, wie, że jest słuszna. Natomiast jeśli chodzi o migrację, no to powinniśmy bardzo, ale to bardzo zwracać uwagę na to, kto do nas przyjeżdża. Ja nie mam osobiście żadnych przeciwwskazań, żeby to były osoby bardzo dobrze wykształcone, bardzo kompetentne, w branżach, w których nas na pewno brakuje, tak, tutaj w Polsce, natomiast też w bardzo ograniczony sposób, żeby to nie zmieniało żadnej struktury społecznej, żeby to nie budziło później takich niepokojów, jakie teraz dzieją się w Brukseli, jakie dzieją się we Frankfurcie czy innych miastach europejskich, gdzie ta dysproporcja jest już dużo większa. Już nie mówię nawet o Wielkiej Brytanii, która w Unii nie jest, no ale pokłosie swojej polityki migracyjnej ponosi do dzisiaj i będzie ponosić jeszcze bardziej, bo tam się nie da tych procesów po prostu odwrócić. My jesteśmy jeszcze na etapie, gdzie możemy rozważnie myśleć o tym, jak w bardzo ograniczony sposób podejść do tego tematu i nie wpuszczać tutaj wszystkich, jak leci, a niestety to się działo.
Przypominam, panie Tomaszu, że, panie przewodniczący, że niemiecki cud gospodarczy lat 60. i 70. budowali w bardzo dużej części Turcy i to wcale nie byli inżynierowie, delikatnie rzecz ujmując. Jednocześnie w Brytanii, o której pan tu też przywołał jako przykład, była taka sytuacja, że owszem, Brytyjczycy głosując za Brexitem podnosili hasła o imigrantach, ale przepraszam, jednocześnie mieli premiera nierodowitego Anglika, mieli też, znaczy mają do tej pory mera Londynu, który zdaje się jest tam Pakistańczykiem, mają też szef partii szkockiej, tej niepodległościowej, też nie jest rodowitym Szkotem, tylko też z daleka. Czyli wychodzi na to, że głosowali głównie przeciwko Polakom, których było tam najwięcej.
Myślę, że głosowali przede wszystkim na tych kandydatów ci ludzie, którzy dostali już obywatelstwa, pochodzą właśnie z tych krajów, byłych kolonii brytyjskich na przykład. Natomiast jeśli chodzi o ten niemiecki cud gospodarczy, to tak, rzeczywiście te osoby, które przyjechały z Turcji, wtedy bardzo brakowało mężczyzn w Niemczech, ktoś musiał odbudowywać te Niemcy.
Natomiast pokłosiem tego jest fakt, że teraz na przykład wielu muzułmanów w Niemczech nie poda ręki kobiecie, bo religia im na to nie pozwala. I teraz pytanie do wszystkich osób, które walczą o prawa kobiet, czy rzeczywiście chcemy takiej sytuacji? Bo ja podam rękę każdej kobiecie, zawsze, wszędzie, nie widzę żadnych przeciwwskazań, z żadnych powodów. Natomiast w Niemczech nie jest to już takie oczywiste, we Francji również, w Holandii również, w Wielkiej Brytanii również. I właśnie do tego nie chcemy doprowadzić. To jest walka o prawa kobiet, tak?
Czy także do tego nie chcecie doprowadzić, że Niemcy nam zwracali naszych migrantów?
Oczywiście nie chcemy, żeby zwracali nam migrantów.
Przypominam, że Niemcy działają na bazie prawa ogólnoświatowego, na to ONZ to uchwalał, że, a na pewno w Brukseli to zostało podtrzymane, że to jest prawo readmisji, że jeśli ktoś do nas został wpuszczony dzięki 300 tysiącom wiz ze strony PiSu i jeśli uciekł do Niemiec, czy u nas jest legalnie, to on jest nielegalnie w Niemczech i Niemcy mają prawo go odesłać do Polski na podobnej zasadzie się identycznej, jak my odsyłujemy na Litwę Syryjczyków, Sudańczyków i innych, którzy do nas zostali też nielegalnie przywiezieni. Jak ten problem rozwiązać?
No to też była zasługa tego, pamiętam doskonale sytuację, jaka działa się na naszej wschodniej granicy i pamiętam, którzy posłowie wtedy biegali z reklamówkami i panikowali bardzo, obrażając pracę Straży Granicznej, Straży Służb Mundurowych, wszystkich osób, które wtedy naprawdę miały bardzo ciężką sytuację, ryzykowali swoim zdrowiem i życiem, a ci posłowie po prostu woleli jednak dla celów politycznych, tylko i wyłącznie z wyrachowania, jak mniemam, po prostu obrać za obronę tą drugą stronę. I rzeczywiście w tamtym momencie, kiedy byli w opozycji, to tak robili. Na pewno utrudniali pracę dla wielu osób, które wtedy po prostu dbały o to, żeby tych ludzi tutaj nie wpuścić, żeby one nie przekroczyły rzeczywiście naszej wschodniej granicy. No niestety niektóre te osoby te granice przekraczają z różnych powodów, dzięki pomocy różnym dziwnym osobom, które mam nadzieję, że będą sprawdzone, dlaczego działają, za jakie pieniądze działają, jakie motywy nimi kierują. Natomiast no, myślę, że to nie jest powód, żebyśmy teraz my podchodzili do tematu tego, co Niemcy nam przywożą, kogo Niemcy nam przywożą może bardziej i wpuszczali każdego, bo my nie wiemy, czy to są ludzie, którzy przekroczyli naszą granicę, czy nie. My w ogóle tego w tym momencie nie weryfikujemy.
Jest to do sprawdzenia.
My przytakujemy. Jest to do sprawdzenia, tylko pytanie, czy ktoś to sprawdza niestety.
No wie pan, jeśli ktoś u nas dostał oficjalny status pobytu, to siłą rzeczy są różne rzeczy, łącznie z liniami papilarnymi, ale dobrze, dajmy spokój tej sytuacji, bo jest to dla mnie sytuacja absolutnie niejednoznaczna. Natomiast, wie pan, żebyśmy wrócili do tej polityki przyziemnej, bo wasza Nowa Nadzieja się rozwija także w regionie.
Tak.
Jak pan wspomniał wcześniej, ponad 1000 wolontariuszy mieliście na wybory prezydenckie. Jak to się stało? Jak wam się to udało? I co dalej?
Ponad 1000 zgłoszonych osób, które zadeklarowały swoją pomoc w samym okręgu olsztyńskim. Jest to, myślę, liczba, która zrobi wrażenie na każdej, nawet największej partii i żadna inna nie może się pochwalić właśnie takim poparciem społecznym obecnie, takim oddolnym, bardzo zaangażowanym. Natomiast oczywiście no nie wszystkie osoby finalnie się zaangażowały z tej liczby, natomiast bardzo duża część tak.
Część najbardziej aktywnych osób, które brały udział w kampanii, już dołącza do nas do partii. Myślę, że to jest bardzo budujące, bo na tej podstawie budujemy struktury i będziemy się dalej rozwijać. Kampania to była świetna okazja do tego, żeby sprawdzić się w boju, po prostu. Kogo na co stać, jak pracuje, jak jest zaangażowany, jak jest kreatywny, ile czasu może na to poświęcić. Myślę, że bardzo nas zahartowała i to jest bardzo pouczające, między innymi dlatego użyłem takiego słowa na samym początku, bo to jest początek drogi i te osoby z nami zostają, te osoby są z nami w strukturach. Często, tak jak mówię, to są bardzo nowi członkowie partii, ale już z dużym bagażem doświadczenia, tego, że właśnie wykonali tę ciężką pracę, osiągnęliśmy pewien efekt. Sławomir Mentzen dzięki tej pracy również właśnie w regionach, okręgach stał się rozgrywającym drugiej tury. Taki mieliśmy cel. Nie stajemy się żadnym podnóżkiem, wręcz przeciwnie, żadnej z największych partii politycznych. Dalej idziemy prosto, dalej robimy swoje i myślę, że będziemy konsekwencją tutaj zdobywać coraz większe pole do wpływu właśnie na rzeczywistość, żeby o tą silną i bogatą, bezpieczną Polskę walczyć.
Przypominam, że Konfederacja to są dwie partie w tej chwili.
Tak.
Przedtem były trzy, teraz są dwie. Jak się układają wam sytuacje takie związane ze współpracą z ugrupowaniem Krzysztofa Bosaka na terenie regionu, na terenie pana regionu?
Ja osobiście nie mogę narzekać, jestem bardzo zadowolony ze współpracy, jestem też osobą bardzo otwartą, takie mam mniemanie o sobie i myślę, że wiele osób może też to potwierdzić.
Tak.
I wychodziło świetnie. Mogliśmy liczyć na pomoc ze strony Ruchu Narodowego jako Nowa Nadzieja, bo tutaj lokalnie koordynowaliśmy to właśnie w oparciu o struktury głównie Nowej Nadziei. Natomiast ta współpraca układała się bardzo dobrze w wielu powiatach, naprawdę modelowo. Ja jestem naprawdę pozytywnie nastawiony i też myślę, że to będzie skutkowało jeszcze lepszą współpracą w przyszłości.
Za 2 lata są wybory parlamentarne. Panie prezesie, no już jeden transfer widzieliśmy, mianowicie Marcin Możdżonek, który niewątpliwie będzie pewnie jednym z filarów, no oprócz oczywiście władz partyjnych, czyli pana, listy do wyborów. Jak będziecie kształtowali tą listę? No bo co będzie, trzeba już o tym myśleć.
To znaczy myślę, że jeszcze przyjdzie na to czas na pewno, jak to będzie finalnie wyglądać. Ja na ten moment się nad tym nie zastanawiam. Nie podchodzę też do tej działalności swojej politycznej w takim podejściu, że listy są najważniejsze. Chodzi o to, żebyśmy mogli jak najwięcej tych swoich postulatów wprowadzić w życie realnie, mając Marcina Możdżonka w swoich strukturach tutaj zarówno lokalnie, jako radnego miasta Olsztyn, jak i jako postać, która jest rozpoznawalna ogólnopolsko, która też może przyciągnąć do nas wiele nowych osób, być też takim przykładem. Jest też na pewno osobą, która ma spore doświadczenie, Myślę, że dużo spostrzeżeń i właśnie dzięki takim osobom, które do nas również dołączają, możemy się szybciej rozwijać. Ja tak do tego podchodzę. Dla mnie to jest szansa do tego, żeby te struktury były jeszcze bardziej dojrzałe. Bardzo się cieszę, że takie postacie jak Marcin Możdżonek do nas dołączają. Natomiast co do list, to myślę, że to jest taki temat, ja wiem, że 2 lata, ale to jest temat nadal dość odległy. Wszystko będzie na pewno ułożone tak, jak być powinno.
Panie prezesie, dzisiaj rano, jadąc nawet do redakcji, słyszałem rozmowę radiową z panem Przemysławem Wiplerem, który mówił, że jednym z adresatów waszych ofert politycznych będą samorządowcy, którym się kończą, na przykład są to wójtowie czy burmistrzowie, którzy są już drugą kadencję i nie wykluczacie, że właśnie do nich będziecie kierowali swoją ofertę współpracy politycznej. Czy macie już kogoś takiego na oku w regionie warmińsko-mazurskim, w pana okręgu?
Ja mogę powiedzieć tylko za siebie. Ja jestem otwarty na rozmowy z każdym samorządowcem, z każdą osobą, która chce do nas dołączyć. Natomiast no, to nie mogą być osoby, które mają już za sobą jakieś bardzo dziwne decyzje, bo to zawsze trzeba jednak patrzeć tak z przymrużeniem oka. Jeśli ktoś był za coś odpowiedzialny, to trochę przejrzeć, jak te działania rzeczywiście wyglądały. Natomiast co do samej rozmowy, tak jak mieliśmy bardzo dużo rozmów w czasie drugiej tury, myślę, że tutaj jestem jak najbardziej otwarty, jest na to szansa. Natomiast czy takie osoby będą stanowić o sile Nowej Nadziei? Czas pokaże. To wszystko zależy od stricte indywidualnej sytuacji. Kto za co odpowiadał, jakie decyzje podejmował, jakie ma też podejście do dalszej swojej przygody w polityce. I myślę, że tak będziemy sobie tutaj na spokojnie dalej funkcjonować.
I tego pryncypializmu wam dalej życzymy, ja osobiście na pewno, w dalszej działalności partyjnej. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.